Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie odpowiemy na pytanie, yy, czy warto losować z tej paczki, czy nie. Bodajże w eventach macie do wygrania jeden los z tej paczki. Natomiast przejdźmy sobie do samej paczki. Jak to wygląda tutaj moimi oczami, nie? Ktoś tam powie, Bimbaj, nie masz racji. Być może. Mosquera, metr osiemdziesiąt siedem wzrostu, obrońca, który jest dosyć, yy, dosyć wolny, mały speed, małe przyspieszenie. Reszta atrybutów całkiem, całkiem nieźle. Środkowy obrońca, destroyer. No dobrze to wygląda. No minus speed, przyspieszenie. No i tu jest największy jego brak. Z menadżerem ponad siedemdziesiąt się wbije, ponad speed, przyspieszenie. Dosyć solidny obrońca. Jeśli chodzi o skilla, no to, to raczej chyba oprócz yy, acrobatic clearance to ma wszystko. Bardzo solidny obrońca i trzeba się dobrze ustawiać. Trzeba się dobrze ustawiać, żeby nie nadrabiać tych swoich błędów w obronie speedem, przyspieszeniem. Ja, ja często tak mam, że gdzieś tam się źle ustawię na obronie i wtedy muszę gonić, ale to ja mam Araujo <laughs> i Van de Vena, nie? To trochę inna półka. I generalnie gdzieś te swoje błędy w, w, w ustawieniu mogę skorygować. Tutaj już za dużo nie pokorygujecie. Maitland Niles z boosterem na agresję, z przyspieszenie i physical contact. Speed, przyspieszenie dosyć wysoko, lofted pass w miarę ok. Attacking fullback, metr osiemdziesiąt wzrostu i skill do kiwek. Generalnie do obrony. Man marking, track, track back interception, gamesmanship. O, taki. Nie podoba mi się. Nie podoba mi się jako zawodnik, który grałby na tej pozycji prawego. Jako prawy defensywny obrońca, ale to to nie. To nie, nie podoba mi się. Portu, prawy pomocnik, tak, hole player. Yy, z wrzutkami na poziomie siedemdziesiąt. Dosyć wysokimi atrybutami driblingu i balans. Zawsze noga medium. Skille do strzału, do podkręcania. Do grania dołem, one touch pass, super sub, outside curl, fighting spirit. metr sześćdziesiąt osiem wzrostu. A generalnie podoba mi się też. Też mi się podoba. Hole player, gdzieś na M F-ie, na M F-ie.
Nie, nie podoba mi się. Jeśli miałby, nie wiem, dwadzieścia centymetrów wyżej, no to z tymi atrybutami to byłby koks, ale no, no nie ma. Dante, yy, chyba naj, najwolniejszy z tej paczki zawodnik. Oczywiście yy, fajne skille ma do obrony, nie ma Fighting Spirit, nie ma Acrobatic Clearance, ale koleś ma czterdzieści lat, build up, metr osiemdziesiąt dziewięć wzrostu i sytuacja podobna jak jest jak z tym poprzednim obrońcą, tylko że no to nie słabszy, wolałbym Mosquerę, szczerze mówiąc, wolałbym Mosquerę. Minamino, zawodnik, który jest ramming flank, grać może na L W F-ie, generalnie na lewej stronie, żeby wchodzić w pole karne. Chociaż z prawej też może grać. Słabsza noga, very high, całkiem nieźle, skille do kiwek, do strzałów, do klepki, dołem, do wykańczania, do podkręcania, trackback. Kiedyś grałem tym Minamino i... No ale ja to inaczej trochę gram. Mi nie podszedł ten zawodnik, ale taki widać, że, że jest ok. Do środka pomocy, czy na skrzydło, no na skrzydło to, to ewentualnie no, wrzutki na poziomie siedemdziesiąt pięć, wykańczanie na poziomie osiemdziesiąt dwa, no to generalnie wolałbym wykańczać nim niż, niż wrzucać pole karne, no chyba że podawać dołem, no to tak. Ale generalnie jakoś mnie nie porywa. Mnie osobiście. Tillman. Tutaj hole player, prawonożny. Słabsza noga high. Generalnie wrzutki i podania dołem dosyć, dosyć nisko. To rozstawienie atrybutów u niego jest bardzo fajne. Bardzo fajne proporcje, tylko że są to, to, to niskie atrybuty. I tutaj bym szukał minusów, bo, bo warunki ma fajne, metr osiemdziesiąt siedem wzrostu, tylko że atrybuty są niskie. pięć plus do wszystkich atrybutów i by to chodziło fajnie. Główkowanie, skille do strzałów, do podań dołem, do podkręcania, trackback. No, bardzo fajny. Myślę, że jakby, tak jak mówię, jakby miał podbite trochę atrybuty, to całkiem, całkiem fajna karta by była. Nawet w takiej formie by się załapał u mnie gdzieś tam na kilka meczy być może. Co ja bym pograł, bo to jest generalnie szybki koleś, wysoki, silny. siedemdziesiąt dwa physical contact, ale to on wysoki jest, nie? Fajna karta. To też mi się podoba tego Tillmana. Tillmana, Mosquera na razie. Muslera, bramkarz to nie. Sottil, Creative Playmaker, skrzydłowy. Skille do wrzutek, do podań dołem prostopadłych, do podkręcania i do strzałów. Sole control, trackback.
No i tak, speed, przyspieszenie. Tutaj jest ok, fajnie nawet wygląda. Yy, generalnie wolałbym go grać, mu grać na R W F niż na L W F z tego względu, że słabszą nogę ma medium, a poza tym lepiej dośrodkowuje niż, yy, niż strzela. Tutaj bym go widział, ale to no atrybuty są trochę, trochę nisko jak na jego warunki takie. Ten speed to przyspieszenie całkiem, całkiem, dribbling też, balans też, gdzieś tam ok, ale lepiej nim, nim wrzucać jako R W F. Też taki sobie. Boscagli, środkowy obrońca. I tutaj mamy, jeśli chodzi o skille, no to nie mamy kompletu niestety, nie ma Fighting Spirit. Ym, nie ma na przykład Aerial Spirity, ale za to jest Blocker, Interception i główkowanie. Na lewą, na lewą, yy, na lewą obronę jest trochę wolny. Na środek, na środek obrony jest trochę niski. Yy, zawsze czegoś mu brakuje. Na lewą obronę jako ofensywny, no to, to, to no wolny jest, nie? Ale no jest też, też atrybuty są już, jeśli chodzi o rozstawienie atrybutów, fajnie, tylko że nisko, nie? Sprawy. Skille gdzieś tam by po prostu jako skrajny obrońca w trójce, czy tam lewy obrońca defensywny jeszcze by pograł. Ale to też nie są atrybuty jakoś mega, mega wysoko, żeby taki byłby. Ale nie jest zły, nie jest zły, naprawdę jest, jest okej. Jest okej, no, nie najgorszy. Gordon, Prolific Winger. I tutaj mamy Gordona, który potrafi strzelić, podkręcić, e, zagrać dołem i wrzucić. Trackback, gamesmanship, z piłką sobie nawet poradzi jakoś. metr osiemdziesiąt dwa wzrostu, speed, przyspieszenie, słabsza noga high. E, podania siedemdziesiąt osiem, ponad osiemdziesiąt z menadżerem, wrzutki takie sobie, finishing. No lepiej wykańcza akcję niż, niż wrzuca czy asystuje. No to, no to umieśćmy go na L W F-ie. Jako prolific winger będzie mniej schodził w, w to pole karne jak roaming flank, ale, ale generalnie no, może wrzucić, może podać, może dośrodkować. Bardziej uniwersalnie, że na przykład Son stricte jest do wykańczania zrobiony. Ten z ostatniej paczki, nie? Ale też attacking awareness ma trochę nisko. No generalnie ok, ale no, mogło być lepiej. Trincao Francisco. Słabsza noga very high. Skille do kiwek, do jakiś double touch, do podkręcania, do strzałów. Through passing, pinpoint crossing, pinpoint crossing, trackback, super sub.
No i tutaj tak, tutaj prawe czy lewe skrzydło raczej bez znaczenia, bo słabszą nogę ma very high, a wykańczanie i dośrodkowanie na podobnym poziomie, a low, podania dołem też. Taki generalnie facet troszkę od wszystkiego. Prawe, lewe skrzydło z super subem. No, taki można powiedzieć wartościowy zmiennik. Czy chcecie na skrzydło lewe, czy na prawe, no to on może, może tam sobie pobiegać. Forma standard. Palmer, no i tu chyba się zaczynają nam już te lepsze karty. Palmer, dwie nogi, prawa strona lub środek pola. Generalnie troszkę balans jest niski, ale pamiętajmy, że on ma metr osiemdziesiąt dziewięć wzrostu i tutaj bym szukał jego plusów. A te plusy jak low pass i wysoki finishing, speed, przyspieszenie na całkiem solidnym poziomie. Wrzutki ma słabe, ale zobaczmy na skille. Skille podkręcania. No też tutaj jest, do skilli można się czepić, nie? Są skille do podkręcania, do coś tam do, do kiwek, jest sole control, do strzałów, one touch pass, through passing, takie minimum, które powinien A M F mieć. No i takie minimum ma też Palmer. Miałbym się przyczepić tutaj, no to generalnie trochę, trochę tych skilli bym się przyczepił. Bo atrybuty są ok. Dla mnie są ok, jak na metr osiemdziesiąt dziewięć wzrostu. Trochę tych skilli, że... No mało ma jeszcze, nie wiem, no przydałoby się jakiś weighted pass, jakiś low lofted pass, być może pinpoint crossing. Też bym gdzieś tam dał, jak na, na, na lewym A M F-ie wygrał. Aerial superity, główkowanie, no facet ma warunki, no niestety mało skilli ma trochę. Zasagni, box to box. I tutaj bym go widział właśnie. Minus jest taki, że ja bym go najbardziej widział na L M F-ie. Sytuacja podobna jak z Candelą. Candela też nie może grać na... Nie ma, nie ma lewej nogi, ale słabszą nogę ma very high i od czasu do czasu grał mnie właśnie na lewej obronie czy lewej pomocy. Też ten, ten też ma yy, very high, słabszą nogę. Natomiast skille ma do kiwek, do podań dołem, through passing, super sub, fighting spirit i generalnie do kiwek. <laughs> Znowu, nie? No, także generalnie box to box taki... Ciężko mi jest gdzieś go umieścić. Może na L M F-a, na L M F-a, na L M F-a. Może na L M F-a właśnie. Żeby ten box to box mu działał.
Czasem rzuci, czasem poda. Dribbling jest to ok nawet. Ale jakoś też nie zachwycił mnie specjalnie. Totti Gomez. No i tu jest chyba już obrońca, który na spokojnie wam polecę. Build up na środek obrony, metr osiemdziesiąt osiem wzrostu. Skille ma bardzo fajne, brakuje w sumie mu fighting spirit, ale raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, fighting spirit i acrobatic clearance, ale i tak mimo wszystko widziałbym go gdzieś tutaj w graniu, bo wysoki speed, przyspieszenie też wysokie, physical contact, to wszystko się zgadza, tutaj atrybuty defensywne. Jeszcze manager dojdzie boost i bardzo fajny obrońca. Na razie z tej paczki, no to na największe na mnie wrażenie zrobił Totti Gomez, no. Na razie najbardziej mi się podoba z tej paczki. Luis Suarez, dosyć wolny napastnik, goal poacher. I skille ma do strzałów, one touch pass, through passing w bonusie. Yy, jako goal poacher super. First time shoot, outside curler. Tak, do podkręcania, do zagrania piętą nawet. Bardzo fajny koleś, tylko pewnie ze względu na wiek ten speed i przyspieszenie nie jest już takie jak kiedyś. Ale z główki też coś tam uderzy. No wolny, wolny i jakoś tam no, dla fanów Miami albo Suareza. Brahim Diaz. Tu z kolei mamy skrzydłowego, który jest y, szybki, dwie nogi posiada. Każdy piłkarz, forma standard. Skille, oczywiście do kiwek, do podkręcenia do strzałów, one touch pass, through passing, gamesmanship. No to tu już nam to daje zawodnika, którym, kolejny zawodnik, którym będzie nam się fajnie grało. I to raczej, raczej jest chyba obojętne, gdzie byście nim zagrali, bo facet potrafi i dorzucić, wyko i wykończyć, i podać dołem. Wysoki ma balans, wysokie atrybuty do driblingu, speed, przyspieszenie, to wszystko na fajnym poziomie. Tak, tu już od was zależy, gdzie chcecie sobie nim pograć. Bo, bo on, on wszystko zrobi, nie? Loriente, Lauriente, Goal Poacher. Takie przeciwieństwo Suareza, nie? Ten jest szybki, ma przyspieszenie, niski attacking awareness dosyć, yy, ale wysoki balans i atrybuty do driblingu też są na jakimś tam poziomie. Finishing osiemdziesiąt pięć, stałe fragmenty ma i podkręcanie generalnie, słabsza noga medium, siła uderzenia jest też. No i oczywiście skill do strzałów i do wrzutek ma nawet. Trackback yy, i do podkręcania. Jako napastnik. Wrzutki ma siedemdziesiąt sześć. Czasem zejdzie, dorzuci.
Skille ze strzałów ma. No, to, to nie wiem, no można pograć, ale jakoś też mnie jakoś specjalnie zachwycił. Elliot, Hole Player, metr siedemdziesiąt wzrostu. E, skille do wrzutek, do podkręcania, do podań dołem, do strzałów, sole control, do podkręcania, mówiłem, mówiłem. Speed, przyspieszenie, kicking power, balans wysoki. No i tu już nam daje kolejnego piłkarza wartego uwagi, tego Elliota, bo bardzo fajnie się będzie poruszał. Ma speed, ma przyspieszenie i generalnie bardzo bym go widział na A M F-ie, chociaż na... Nie, na A M F-ie wolałbym nie grać, tak, na A M F-ie, na lewym jeszcze zwłaszcza. No, podoba mi się, podoba mi się ta karta i trzy karty na razie ba-, najbardziej mi się podobają. Palmer też jest ok, Palmer też jest ok, mimo tych, tych braków tutaj, które mu tam trochę się czepiałem, nie? Cztery, załóżmy cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. No to zaraz sobie podsumowanie zrobimy. De Paul. To tą kartę wam polecę, bo ja De Paula znam i bardzo go lubię i generalnie ma skille do kiwek, do podkręcania, do strzałów, through passing. Szkoda, że nie ma one touch pass, fight spirit, outside curler. No i tutaj może nie zachwyca, ale jak ja to mówię, to jest taki A M F, który potrafi obronić też, nie? I tutaj też jest, atrybuty defensywne są, mm, są na ok poziomie. Są na ok poziomie, bo u mnie Hole Player ma takie podobne i bardzo mi się super gra. I oczywiście do wszystkiego jest De Paul. To jest też jedna z moich ulubionych kart. Tylko w wersji Hole Player. Isak. Isak, mimo wzrostu, też nie główkuje tak, jakbyśmy chcieli, też nie jest silny, jakbyśmy chcieli, ale za to jest yy, wysoki i z tymi atrybutami technicznymi całkiem, całkiem nieźle. Wykończenie jest yy, ok. Speed, przyspieszenie, jak na takiego kolosa jest ok. Kicking power też wysoki. Skill do kiwek. One touch pass, first time shoot, do podkręcania. Generalnie trochę przypomina mi yy, Hojlunda. Tak, jako taki pocisk, który może wykończyć, ale generalnie nie jest. Tylko Hojlund ma chyba physical contact wyższy. Ale słuchajcie, no to, że on ma główkowanie na poziomie siedemdziesiąt pięć, to, to tylko świadczy o tym, że on potrzebuje więcej dośrodkowań, żeby z tej główki yy, zdobyć bramkę. To nie jest tak, że on nie potrafi, bo będzie miał dużo prób przez swój wzrost. Physical contact i jumping to też jest nisko, ale, no ale to jest wysoki zawodnik i generalnie od wszystkiego, lewonożny, nie, prawonożny. Słabsza noga high.
No tutaj trochę, trochę mi się gryzie wzrost i słabym główkowaniem. Kimmich. No i Kimmich tutaj jako attacking fullback wersji byśmy go fajnie tutaj mogli zrobić, bo skille ma super do prawego obrońcy. I tylko generalnie ta, ta karta, ten speed tutaj już jest dosyć nisko i raczej na prawej obronie bym nie grał. Mimo to, że no wszystkie ma atrybuty wybitne. A ten najważniejszy, jeden z najważniejszych speed on ma nisko. Bo skille ma do, do podań dołem, do przerzutów, znaczy do, do wrzutek, interception do obrony, sliding tackle, fighting spirit, no to jest super karta, tylko bardziej bym go widział na D M F-ie już w tej formie, w tych atrybutach niż, yy, niż na prawej pomocy. To jest też super karta, niż na prawej obronie. Na D M F-ie, yy, może nie na D M F-ie samotnym takim, nie, tylko że takim D M F-ie partnerem kogoś, albo na C M F-ie na spokojnie. Bardzo fajna karta. Tchouaméni, Destroyer i generalnie może grać na środku obrony, na D M F-ie i na środku pomocy i wszędzie ten Destroyer będzie aktywny. Skille do strzałów, do główkowania, do podań, do obrony też, fighting speed, sliding tackle, aerial, interception. Bardzo fajna, zbalansowana karta. Taka jak box to box trochę. I tutaj gdzie nim grał? Jako samotny D M F, no to raczej tej kar-, tą kartą jako samotny D M F można było pograć, ale to yy, wolałbym jakąś inną kartę. Znaczy nie, na C B ku, mówię na C B ku. Na D M F-ie tak, ale na C B ku to chyba wolałbym inną kartę. Na D M F-ie jeszcze jest ok i na C M F-ie też, też jest ok. Troszkę niskie tutaj przyspieszenie, i, i, a, ale to mu wybaczam, bo to jest, to jest twardy koleś. Ciężko mi się z nim gra w ogóle, jak ktoś go ma w przeciwnej drużynie, no to nawet moich zawodników, którzy, którzy super główkują, mają z nim problem. Też jest mocna karta. Doku. Doku generalnie to jest facet stworzony dla ludzi, którzy lubią biegać z piłką. Skill oczywiście do kiwek, do podkręcania jeden, do tego, żeby wymuszać jakieś tam faule nad nim i zagranie piętą. Generalnie facet stworzony do tego, żeby grać driblingiem. Słaby finishing, słabe dośrodkowania, słabe podania, ale z piłką, no to jest, to jest ogień. I tutaj bym go widział. Raczej ktoś, dla kogoś, kto, kto potrafi dryblować. I tyle, nie? No i wjechać w pole karne i zagrać do kogoś X-em czy trójkątem. Tak widzę, no czasem wrzucić, ale to, no mówię, no. Bardziej wolałbym z nim teren zdobywać poprzez poruszanie się i bieganie z piłką niż, yy, niż podania nim. Mocny zawodnik. Robert Lewandowski tutaj mamy z, yy, z boosterem do grania w powietrzu i generalnie karta, którą dostała Aerial.
Skill ekstra, skill oczywiście do strzałów, do podkręcania, mm, jakaś piętka, no i jest do gry właśnie w powietrzu. Słabość Roberta jako goal poacher to zawsze speed, przyspieszenie tutaj w tej karcie, ale za to bardzo dobrze walczy w powietrzu i generalnie jak kogoś szukacie do gry w powietrzu, ale od czasu do czasu lubicie strzelić nogą, tylko nie, no nie za szybki jest, nie, to jest jego minus. No to Robert całkiem nieźle tutaj wygląda. Całkiem nieźle. Saka, yy, sytuacja podobna jak z Doku, z tą różnicą, że ten troszkę, troszkę yy, lepiej potrafi rzucić, zagrać dołem i nawet wykończyć, bo ma booster do tego, tylko że Doku to hole player. I tutaj skill oczywiście do kiwek, do podkręcania, do klepki one touch pass, no i oczywiście do wymuszania rzutów wolnych i trackback. Tak, taka Saka to taki Doku prolific winger, który jest ciut wolniejszy, ciut ma gorszy balans, wyższy attacking awareness i generalnie lepsze dośrodkowania, finishing lepszy. I czy zagracie nim po prostu na prawym skrzydle, czy na lewym skrzydle, no to albo wrzucacie, albo no też możecie wykończyć nim. Taki zawodnik. Też fajna karta. No i tutaj mam Haalanda z boosterem do finishingu, kicking power, physical contact i ball control. Bardzo mocny booster. Tak wygląda na maksie. Haaland tutaj w tej wersji główki osiemdziesiąt to nie jest źle, jeśli dostajemy gotowca. Physical contact bardzo wysoko. Jumping też jest ok i kicking power. To jest, można powiedzieć, zawodnik, który już jak chcecie się bawić, bo on ma aerial tutaj wbity, dośrodkowania i przypadkiem wam wleci Haaland, no to macie już podstawę do tego, żeby mieć tam kogoś, kto, kto potrafi to robić. Nie tylko wykończyć dośrodkowanie, ale też wybitą piłkę przez obrońców, długą taką, czy bramkarza. To też, też, też obrońcy mają z nim problem, mimo to, że te główki ma nie tak wybitnie, tylko no jest kawał chłopa. Skille do strzałów. Fighting Spirit, no dużo, dużo piłek też z przodu wam przechwyci, jako taki, można powiedzieć, wysoko pracujący napastnik. Bardzo dużo mnie przechwycał piłek. No, to było na tyle. Z użytecznych trafów tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Eee, I Saka się waham. sześć, niech będzie siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. dwanaście.
dwanaście na dwadzieścia osiem. Plus może bramkarz, Unai Simon może? To już nie wiem, to już bramkarze to, to sami musicie przetestować, jak wam wleci. Tak, dwanaście według mnie jest takich fajnych kart z tej paczki. Jak chcecie, to losujcie, a jak nie, no to nie losujcie. Trzymajcie się i do następnego.